Witam Was w teleturnieju w Garry's Modzie. Dzisiaj ze mną jest e, człowiek paruwa e, w AdamPL Games.
Witam was y, na moim zapowiedzi z Garry's Moda z Michałem, tak?
Tak.
O, ale tu są jakieś nowe... Ja jestem tu z C S A oczywiście, a Michał to taki profesor, dobra. Pytaj mnie czegoś.
Nie wiem, kiedy pan ostatnio zrobił kupę?
E, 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 kiedy Hitler napadł na Polskę? To było w roku... Nie pamiętam, to z historii było, nie pamiętam tego. Dobra.
Dobrze, kiedy pan, e, ile pan e, zabił już ludzi?
Um, od lat osiemdziesiątych to zastrzeliłem chyba z pięćdziesiąt miliardów, ale... Nie wiem, tam jakieś dzidzie zastrzeliłem.
E, dobrze.
Dobra. No, słucham dalej.
Dobrze, do, dobrze, skoro e, pan zabił osiemdziesiąt milionów e, ludzi, czy ileś tam pan co powiedział, nie pamiętam tej liczby, to e, zapomniałam pytania, dobrze, nieważne. To ile razy pan wbił na bombsite'a?
E, na bombsite A. Czekaj.
Tak.
No to A czy B?
No A.
No to może na C, dobra. Na bombsite C napadłem tylko raz.
A na bombsite'a?
E, chyba pięć tysięcy, na bombsite B osiem tysięcy.
Aha. A ja panu y, muszę dać y, taki y, prezent jeden ode mnie. Y, y, już. Y, flashbang.
O, bomba. O, aż się oślepło mnie. A panie, ja mam dla pana...
Tak?
Ja mam dla pana tu beczusie, o.
Co?
Popatrz pan.
Nie mogę jej podnieść.
No, no to tak, to takie życie. No to czajnika panu dam. Albo o, tutaj wezmę czajnik. O, stał się duchem.
Dobrze, wracajmy do teleturnieju. Y, powie, y, niech pan odpowie na pytanie, ile to y, pięćdziesiąt tysięcy melonów dodać trzydzieści tysięcy melonów.
Czego?
Melonów.
Me, me. trzydzieści dodać osiemdziesiąt, tak?
trzydzieści tysięcy melonów dodać osiemdziesiąt melonów.
Y, trzydzieści tysięcy osiemdziesiąt melonów.
I będzie to odpowiedź za do wygrania będzie oto y, ta wspaniała, już panu, już panu, weź to zabierz to.
A ja dam panu tego pustaka.
Już panom tu spanuje ta, y, proszę bardzo, wykwintna, wykwintna, proszę bardzo, piękna, drewniana z Bukowiny szafa.
No zasłoniło mnie gówno tu.
Niech pan odpowiada, ma pan na to y, dziesięć sekund. Jeden, dwa, trzy.
Co?
No ile to trzydzieści tysięcy melonów, to dać pięćdziesiąt tysięcy melonów.
No trzydzieści tysięcy osiemdziesiąt melonów. O Jezu. No ja poszłem.
Dobrze, wyszedł, wyszedł pan za kartę.
Panie.
Gdzie ja poszłem? Dobra, wyłączam kamerę, gdzie ja jestem? O, dobra, nieważne. Czekaj pan, tu moja dziewczyna będzie patrzeć, jak ja gram. A dobra, żartuję, będzie spała. No, śpi. O Boże, to jest od lat osiemnastu, nieważne. Dobra, ja siadam znowu, okej. O, pana kolega. Kiedy nagramy szkołę?
Mm.
No nie. O, mój kolega. O, no co pan robi z tym kolegą? On, on tu przyszedł tylko pooglądać teleturniej na żywo, a ten mi go zabija od razu, nie?
Dobrze, to będzie nasze nowe zwierzątko, nazywa się Headcrab.
O, witaj. Chcę go na kolanka. Zgodzi się pan?
Dobrze.
Czekaj pan. Ja zrobię zwierzaka na kolanka.
Nie. O matko, chyba lubi mnie.
O.
Dobrze, nieważne. No, niech pan powie, ile, od ilu lat już pan pracuje w swojej karierze.
Karierę zacząłem w latach osiemdziesiątych, jak już... Co? Siema. No nie! Nagrywamy teleturniej, weź tam coś napisz, ej. No nie, bo tu jakiś ka Kazik tu.
Dobra.
Napisz teleturniej.
Nieważne. Kamera, stop. Dobrze, nieważne. Dobra, poza teleturniejem to będzie nasza nowa seria.
Dobra, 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 to spokojnie, spokojnie.
To będzie nasza nowa seria. Wstań, proszę, wstań. E, powiedz coś, to będzie nasza nowa seria z Garry's Moda na naszych kanałach.
Tak.
Ja...
Sorry, że nie było z tego, y, jak to się mówi.
E, Sorry, że nie było odcinków, bo e, zapełniło mi się miejsce na e, dysku i w ogóle nie można nagrywać, muszę coś z tym zrobić i wtedy będą normalnie filmy.
Ja pana zaraz wysadzę, nie? Dobra, to powodzenia do następnego. Pa, pa!
Pa!